Dzień dobry, Pandayu. Przepraszam, że jestem tak wcześnie, ale muszę coś bardzo ważnego zapytać się ciebie. Mogłaś zauważyć to, ale nasze miasteczko staje się żywsze ostatnio. Mam nadzieję, że możemy do tego dążyć. Możemy wysławić naszą, e, nasze miasteczko, że jakby o lepszym miejscu do życia. Ale niestety nie mogę tego zrobić sam. Dlatego proszę cię, jako obywatelka e, Olivia Town, pomoc. Dobra, niech będzie. Wspaniale! Masz taką samą duszę jak twój dziadek. To wspaniałe mieć taką pomoc od ciebie. No dobra, pewnie mamy misję, żeby pójść tam i trochę naprawić. A ciekawe, czy możemy coś ugotować. O, muszelki możemy coś ugotować. Ło! Trzeba znaleźć muszelkę, przynajmniej będziemy mieli jakiś posiłek. Nie będziemy się tak szybko męczyć. O, nasze, nasze ten. Nie jest jednak cebula. Dobra, no nic straconego. Teraz zasiejemy cebulę. No żadnego, żadnej skrzyni albo czegoś to moglibyśmy... A nie, jest skrzynia! Oho. O, i tutaj... Dobra, jedną skrzynię. Dobra, więc zrobimy skrzynię, będziemy mogli tam przynajmniej takie rzeczy pakować. O, patrzcie, i możemy tutaj damy to, tutaj też to. Dobra, dajemy. Będziemy mogli przejść na drugą stronę. Ja nie wiem, co tam się znajduje w sumie. Ale może więcej będzie drewna. I wiewióreczka tam sobie słodko chodzi tam w tle, tak. O, dobra, chodź sobie pochodzić na dworze. Będziemy mogli już omlety gotować. Dawaj, gotujemy. piętnaście minut. No dobra. To teraz tak. To sprzedamy i to sprzedamy. Dobra, wszystko sprzedajemy. To też to potrzebne nam. To nie wiem. No dobra. Ta tablica. Może w sumie to już wziąć. To jest trzy. O, szybkie zarobki. A co już nie. A mieliśmy jedno z tych. A, mogłam coś gorszego dać. No ale dobra. Prawda, sama autosave, ale też samemu lepiej sobie <laughs> zapisać.
Co tutaj? No nie wiem, czekaj. Tego? Chyba się nie opłaca robić tych, ym, tych jedzeń, bo jak patrzę się, to gorzej na tym wychodzę niż na samym. Ech, znaczy opłaca się pod względem, że można po prostu energię zyskać, ale jak widzę, to to w ogóle się nie opłaca finansowo. Więcej nie. Nic nie robimy. Jak już robimy, to jemy, a nie bawimy się. Sprzedawanie tego. A dzisiaj nikt do nas nie przyszedł. To dziwo. To, to jest ten y, most, który chcesz naprawić? Może to zająć trochę czasu. No dobra, zacznijmy. Zobaczę, co mogę zrobić. O, co tutaj się dzieje? Pandayu, cieszę się, że tutaj ym, mogłaś to zrobić. Pięknie. Nie musisz się powstrzymywać, możesz komplementować naszą drogę jak tylko chcesz. Wygląda wspaniale, bardzo, bardzo ten drogo wygląda. To idzie stylem. O, jestem, jestem sławnym, yy, sławną tą, co naprawia rzeczy. <laughs> A niech będzie. Ojejciu, nie sądziłam, że będziesz tak, yy, tak nastawiona do tego. O, chyba się zrobiliśmy. Teraz mam pewnie kolejne zadanie. Kto to zrobi? Co, co, co ja będę stwarzała? Co? O tak, świetny pomysł, Pandayu. Naprawdę ten, zróbmy to. Dlaczego? Przepraszam, trochę się zamyśliłam, ale, ale na pewno wiem, że, że to że uda ci się to zrobić. Dobra, chodź zobaczyć, chodźcie zobaczyć, co mamy zrobić, bo trochę już odpływam. Ojejciu. Tutaj, dobra. Okej. No i pieniążki mamy. Nic. E, ogólnie rzecz biorąc, przeważnie co to jest? Tutaj przybyłaś? Jesteś naprawdę dobra. Jako prezent dam ci prezent. Jako nagrodę dam ci prezent. Dalej tak ciężko pracuj, pracuj i robisz świetną robotę. Okej. Okej, dostaliśmy. Co my dostaliśmy? White Opal. Jak miło z jego strony. Łowimy.
No trochę jak w tym Stardew Valley, jakby nie patrzeć. Jak ja mam teraz? Ja nie, nie wiem, jak to, jak tego używać. Dobra, weszła, ale jak ja mam tu... Hold. No trzymam, no. Wiem, że jesteś zmęczona, ale chcę rybkę, tak. Taka, że ryb nie będę mogła łowić. No to idziemy na kolejny dzień. Budowali nam most. Ale fajnie. Mamy zobaczyć, jeszcze jest, są jakieś... O! O, tutaj mamy dla krówek. Mamy przy sobie? O, mamy. I dobrze. No dobra. No tak, już zapisaliśmy. Halo Studio!